Memento mori, memento mori, memento mori. No i co ja mam kurwa teraz zrobić z tą pierdoloną kosą, kurwa, siedmiu rok śmiał. I co kurwa, no i kurwa, no i co, no co? Siedmiu krasnoludków mam sobie kurwa teraz kurwa zamiast tej kosy załatwić, no kurwa, no nie wiem, zamienię ją chyba na deskę snowboardową. Do chuj, a pierdolę kurwa, idę na wakacje kurwa.